Słuchajcie, jest Mi-17 na dachu elektro. Na dachu straży pożarnej Mi-17 stoi.
Okej, oblukajmy.
Gdzie na dachu straży pożarnej? A, jest.
Jest gościu, biega. Dwóch.
Nie widzę z tej odległości niestety bez lornetki.
Się nie pierdolą.
No.
Ale o której straży pożarnej mówicie? Tej bliżej nas? Tej?
Tak, tej najbliżej na straży pożarnej.
Tak, tak.
To ja nie widzę tam ani helikoptera na dachu, ani nic.
Na fabryce to jest, nie na straży pożarnej.
Ale ja wszystko nie widzę.
Może...
Przy kominie, ta z wysokim kominem.
Słuchajcie, atakujemy, czy co robimy?
No ja wiem.
Słucham?
No jasne, że tak. Co?
Podchodzimy tam?
Tak, tak.
Biega jeden gościu na dole, jest ich trzech w takim razie chyba.
Dobra, podchodzimy najbliżej jak się da.
Biega dwóch gości na górze.
Macie snajperki? Nie, bo
Nie,
Nie mam,
M14.
M14.
wróciliśmy.
Bierz snajperkę, Błażej.
Nie mam.
Nie masz. Kurwa, Oli brakuje.
A co masz?
Ola ma snajperkę.
Nagrywam to.
Co masz, Błażej, za broń?
Mam M14. Jeden biegnie na dole, biegnie do drogi. Na górkę snajperską będzie chciał wejść prawdopodobnie. Zresztą z tamtej strony jest najlepsze podejście do tej fabryki.
Tak.
Mam 900 metrów do kościółka.
Dobra.
Z M14 to na jakieś 400 metrów możemy się strzelać, nie?
Ja muszę na jakieś 200 podejść.
Generalnie. Ile?
770.
To jesteś strasznie troszkę.
Dobra, to zmieniam znacznik.
Ja też zmieniam.
No, zmienimy na ten. Na
Fabrykę. Tak?
Tak. Mam 560.
600.
780.
Właściwie to stąd moglibyśmy już... Nie, bez szans w ogóle sobie gadam.
Dobra, idziemy na snajperkę.
Słuchajcie, ja nie widzę dalej. A, teraz widzę helikopter, okej. <coughs> Myślę, że nie ma co tam podchodzić pod samy ten, tylko pruć z daleka.
Nie no, ale...
480 jest na skraju lasu. Bliżej za bardzo nie ma jak podejść. Chociaż nie, jest jeszcze.
No właśnie.
Podejdę jeszcze bliżej. 330.
Dobra odległość, stamtąd możesz pruć. A nie, ty nie, bo ty masz ten karabin maszynowy, tak?
Tak.
Widzicie jakikolwiek ruch tam? Jakikolwiek... Żeby coś się działo tam?
Ja
Jeden gościu leży przy heli.
Widzę tego pod heli. Jestem 400 metrów, stąd można byłoby już się pokusić o celny strzał.
wiecie co, to wygląda jak pułapka.
Dlatego nie będziemy podchodzić bliżej, tylko stąd oddamy strzały.
Podchodzi jeden gościu do elektrowni, tej gdzie jest heli, do fabryki, od strony górki snajperskiej. Jest od naszej strony teraz już.
Gdzie? Na jakiej wysokości? Na zboczu, na drodze?
Drutów, które wchodzą. Jest przed mi jeszcze. Już go nie widzę. Wszedł za mur.
Ale, aha, czyli był przy samej elektrowni, tak?
Tak, tak, już wszedł za mur. Mhm.
Zniknął mi ten gość spod helikoptera.
Nie, on jeszcze leży. Tylko przy tylnym kole teraz jest.
Ja go w ogóle nie widzę. Dobra, biega gość z dołu. Pod heli jakby.
Bandyta, tak. Widzę.
Wchodzi na drabinę. Czy nie? Tak. Mógłbym go zdjąć w sumie pewnie.
Powiedzcie, kiedy zaczynamy.
Nie, podejdźmy jeszcze 50 metrów chociaż. Znaczy, czy ja, bo ja jestem 400, to podchodzę do 350.
Czy mam flankować z drugiej strony, czy z waszej podchodzić?
Czy ja wiem. Przydałaby się jakaś flanka, ale nie wiemy, na coś tam możemy naciąć właściwie. Dobra, no ja mam taką pozycję, że stąd mogę spokojnie pruć. Jest dobrze.
Poczekajcie na mnie, bo ja jeszcze nie mam pozycji.
Zombiak po górce biegnie. Jest tam jeszcze chyba dwóch gości.
Dwóch gości jest. No.
Nie, jeden, jeden, dwa zombiaki.
Ale co, na dole mówisz?
Na górze, na górce jest jeszcze jeden gościu. Z zombiakami biega teraz.
Na jakiej wysokości? Na górce gdzie?
Nad fabryką.
Jak wysoko? Nad fabryką, czyli jakby...
Tak, dwóch gości jednak.
Tak, tak.
Zbiega dwóch gości do fabryki.
Widzę, no.
Jeden biegnie z zombiakami bandyta, drugi zbiega do fabryki. Tych dwóch jest już przy heli. Ja bym zaraz pruł, bo będą wsiadać.
Tak. To czekajmy aż...
Będę za 20 sekund w jakimś zasięgu. Gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja jestem przy tych drutach i pomarańczowe krzaczki i druty.
Ja mam centralnie na wschód heli, 320 metrów.
Ja mam 500, to jeszcze 200. Aha, tu podeszliście. Dobra, rozumiem.
Dobra, ej.
Jeden wsiadł.
Właśnie, drugi też.
A nie, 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 jest na drabince z tyłu. Zniknął.
Błażej, ile jeszcze czasu? Kurde, zaczął mi zacinać, no. Dwóch tam jest na dole. Ile jeszcze czasu, Błażej?
10 sekund.
Pośpiesz się, bo zaraz będę mógł do niego pruć.
Ja już jednego nie widzę.
Jeden wchodzi po drabinie cały czas.
Drugiego też nie ma.
Czy to jest zombiak?
Nie.
Gościu biega po górce teraz.
Wsiadł na pilota. Jeden.
Dobra.
Wysiadł.
A może im podprowadzić ten helikopter?
Chyba że ty, Paweł, polecisz, a my cię będziemy covering fire, ale nie, to bez sensu.
Ale to jest samobójcza.
Ja mam covering fire. <laughs>
Znaczy ja mogę polecić, ale samobójcza.
Ale nie, no bo Paweł ma jedyny z nas ma broń krótkodystansową. My mamy długodystansowe, to my możemy się strzelać z 300 metrów.
No, fal to jest taka średnio długo.
Dobra, mogę podejść bliżej jeszcze w takim razie.
No, czy ja wiem?
Podchodzę bliżej.
Leżę. Szybka decyzja, bo mam go na...
Nie, jeszcze czekaj, czekaj, czekaj.
Błażej.
Próbuję znaleźć jakąś miejscówkę. Dobra, no to co, strzelamy?
Poczekaj, bo nie widzę go teraz dobrze. Dobra.
Ile masz metrów?
Podbiegam 250.
300, 300, 340.
Nie, ja mam to dwa razy więcej mam.
Ja mam 340.
Czekajcie na mnie, jeszcze będzie okazja. Ja podejdę bliżej też.
Biega jeden tam bandyta na górze, a drugi jest pod tymi.
Ja już jak teraz mnie zobaczą, to ginę od razu, także napierdalajcie, jak usłyszycie strzały.
Dobra. Ja też podbiegam do was bliżej, bo w tej odległości nic nie zrobię.
180 metrów mam do nich.
Ja się podczołguję jeszcze, poczekajcie chwilę. Dojdę do 330 metrów i stamtąd ich skasuję.
Kurwa, zacina się no w dupę. Aaaa! Dobra, mam zajebistą pozycję, naprawdę. Tylko że...
Ja już teraz też mam lepszą.
Mam 400 jeszcze, czekamy, czekamy. Co to, jak go zdejmiemy, to biegniemy po helikopter, tak? Czy nie?
Ej, tam jest dwóch.
Nie, jest jeszcze dwóch.
Dobra, słuchaj, Błażej, pośpiesz się, bo mam go na dobrym celowniku, zaraz spierdoli, a tam po górce cały czas biega kolejny z nich.
Gdzie wy jesteście, cholera? Tak blisko.
320 metrów.
180 mam.
Ja leżę w trawie.
Ja jestem w krzaczkach przy fabryce.
Dobra, ej, słuchajcie. Nie. To zombiak chyba.
Tamten pobiegł jeden za górkę. Drugi wchodzi na dach teraz. Biegnie do heli. Kurwa, decyzja, bo nam odlecą.
Nie. Dobra, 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 no to...
Poczekajcie, nie, teraz jest...
Strzeliłem.
Strzeliłeś?
Tak.
Dostał jeden. Ten pod helikoptera chyba nie żyje. Co tam się jeszcze dzieje?
Jeden jest na dachu.
Za helikopterem? Nie widzę, kurwa.
Tak.
Zdjęty? Ktoś zginął. Ej, czy możesz potwierdzić, że ten pod helikopterem nie żyje? Bo ja nie widzę stąd, czy on się rusza, czy nie.
Nie widzę.
Kurwa.
Musiałem uciec od zombiaka.
Dobra, luz. Strzały, to ty, Paweł? Czy albo Błażej?
Ja strzał.
Dobra, okej. Dobra. Podchodzimy, czy cofamy się, czy co robimy?
Ja jeszcze zerknę przez lornetkę, co tam jest. Jeden martwy, drugi nie widzę.
Po górce biega jeden. Ale nie ma sensu. Dobra, słuchajcie, to jest 300 metrów stąd.
Dwóch biega na górce, dwóch biega na górce i lustrują.
Dobra, Paweł, może podbiegamy do muru, bo to będzie lepsza osłona niż tutaj, bo tutaj jesteśmy wystawieni jak skurwysyn. Czy nie?
Ja strzelam. Skończyła mi się amunicja.
Cała? Nie masz więcej?
Nie, mam jeszcze M4.
Na górkę snajperską gościu biegnie, bo widzę tam zombiaka biegnącego.
Biec do tego, do helikoptera?
Ja biegnę. Dawaj, Paweł też. Podbiegamy.
Ja was osłaniam.
Dobra.
No. Ale z M4 osłaniać to jest taka chujoweczka trochę.
Biegnę.
W sumie ja powinienem osłaniać, ale dobra. <clears throat> Gdzie jesteś, Paweł? Po mojej prawej, po lewej? Bo nie widzę cię zupełnie.
Dobiegam do fabryki.
A już, tak? No dobra, to git.
Strzelam.
Strzały, strzały.
Ja.
Nie, to nie, to chyba nie tylko.
Do mnie za plecami. Kurwa.
Tak, to ja chyba. Cały czas teraz strzelam.
Dobra, to może ty, ale chyba nie tylko ty, bo tam tak dziwnie się te kule rozbijają za blisko. A do kogo ty strzelasz w ogóle?
Do nich, na górce, gdziekolwiek, żeby odwrócić uwagę od was.
Wbiega jeden po zboczu górki, po lewej stronie mam go. Patrzy na nas. Nie wiem, czy widzisz, Paweł.
Nie.
Na snajperskiej górce stoi. I tam z zombiakami się gania.
Strzelam.
Na drodze na snajperskiej górce jest taka droga w połowie zbocza.
Widzę, strzelam do niego.
Prój, prój, prój. On tam biega się, męczy z zombiakami, nie może odstał strzału. Z bliska strzały, z lewej. Kurwa mać.
Dostał ktoś?
Nie, nie, nie. <clears throat>
Zapierdalam do heli.
Nie, nie, nie wchodź tam, Paweł, nie ma opcji.
Już jestem na dachu.
Zdejmą cię natychmiast. Ja pierdolę. Odlatuj jak coś chyba sam, nie? Czy jak? <coughs> Nie zdejmą cię z niczego raczej.
Wsiadaj na pilota, nie zdejmą cię, odlatuj.
Kurwa, źle wsiadłem. Krwawie.
Bardzo?
Heli nie ma paliwa, kurwa.
Ale ząg.
Dobra, ej, mam gościa na muszce.
Dawaj go.
Kurwa, ale on też mnie ma. Czekaj. Bo ja tu się z zombiakami jeszcze męczę.
Aj. Zdjęli mnie.
Kto schodzi?
Ja nie schodzę, ja jestem w fabryce.
Znaczy nie, no to oni.
Kto strzela?
Ja. Kurwa, to zombiak.
Jestem w elektro. Biegnę tam.
Dobra.
Dobra, trzeba zmienić pozycję, bo nas oflankują. Borys, spieprzamy stamtąd?
Ja jestem w fabryce. Czekaj, zombiak biegnie. Gracz biegnie, gracz, to jest gracz.
Gdzie?
Dobrze widzę? Zaraz biegnie do fabryki. Ja go zdejmę, jeśli tak zrobi. Dobra, zaraz biegnę. Czekaj, zaraz go skasuję. Kurwa, zacięło mi się, ale dostał raz, czekaj. Mam nadzieję, że padnie. Zdjęty.
Zajebiście.
Strzały czyjeś.
To nie, do mnie też strzelają. Chyba.
Pierdalam, zmieniam pozycję.
Spierdalamy.
Fuck, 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 fuck. Ale do mnie prują.
Borys, ja biegnę tutaj za fabryką, jest taki ten, przemysłowe budyneczki. Tu się schowam. Na chwilę chociaż.
Uciekasz z fabryki?
Uciekam, uciekam w ogóle stąd.
Dobra, okej, widzę. Widzę cię.
Masz, Błażej, dla mnie jakąś broń?
Nie.
Strzały, strzały, kurwa mać. Nie wiem skąd nawet.
Z górki snajperskiej. Dobra, biegnę dalej, bo tu nie ma osłony. Za czarny domek biegnę. Tu będzie bezpiecznie.
Ale wiesz, skąd on strzela dokładnie, ten gość?
Generalnie są na górkach.
A mi się wydaje, że zupełnie nie. Ja mam jakieś zupełnie inne wrażenie. Biegnie, przy fabryce jest jeden gość. Zaraz zostanie zdjęty. Kurwa mać. Przez tą pieprzoną, za dużo biegałem sprintem i nie mogę teraz w niego trafić. Zaraz go zdejmę. A, on jest bezbronny w ogóle. Chyba.
Przynajmniej nie miał chyba nic w dłoniach. Wiesz co, Błażej, może nie wiem, wróć się jednak, kurwa nie wiem, co teraz robić, bo ja się boję stąd wyjść, szczerze mówiąc.
Ja jestem ten. Za czerwonym domkiem i jestem osłonięty. Będę patrzył z trzeciej osoby, więc nic mi nie powinien zrobić w sumie.
No tak, tylko że tutaj biegają gdzieś jacyś gracze. Więcej niż jeden. A...
Mam widok na fabrykę mniej więcej.
Znaczy już wiemy, że nimi nie odlecą tym helikopterem, więc teraz trochę dynamika powinna się zmienić. Trzeba ich wyczekać.
Tak, dobra.
Przydałaby się Ola. Kto biega?
Ja wbiegłem do straży pożarnej teraz, bo zombiaki biegam.
Dobra, biega gościu na dole przy fabryce, od północnej strony, biegnie pewnie na górkę snajperską.
Gdzie? Czyli co?
Blisko, na dole samym. Biegnie na górkę.
Od północnej strony, tak? Dobra. Mam tragiczną pozycję, muszę to zmienić.
Dobra, patrzę teraz na drugą stronę, czyli bardziej na prawo nasze. Chyba wezmę lornetkę, bo coś...
Do stodoły wchodzę tam, w sumie widzicie stodołę taką z czerwonym dachem w pobliżu, to ja jestem przy niej.
Tak. No. Nad fabryką, tak?
Tak.
Jak dobry widok masz na fabrykę, Błażej?
Ktoś tu się łata.
Jak to łata?
Dobra, biegnie gość, zbiega za fabryką jakby, tak? Czyli zbiega ze wschodu zbiega.
Słuchajcie, w tej stodole jest dwóch gości, jeden z M48, chciałem ich zajebać siekierą, nie udało się.
W tej stodole, tak?
Tak.
Ej, wbiega gość nieuzbrojony, co mam robić?
Nic, nic. Oni nas okrążyli. O której stodole, Paweł, mówisz?
Tak. Borys wie, tej nad fabryką po tej stronie, której
No, nad fabryką.
Dobra, wiem.
byliśmy, z czerwonym dachem i piętrowa stodoła. Jeden M48, drugi ma chyba snajperkę.
Od fabryki to jest zachodnie południe, znaczy południowy zachód.
Rozjebał mnie gościu z M48.
Dobra, i Błażej, idziemy tam uderzyć?
Tak, uderzam tam. Znaczy ja na razie się kryję i czekam na nich.
Dobra, ja jestem w jakimś krzaczku. Ja jestem za murem fabryki w takim krzaczku. Na <clears throat> rogu fabryki. Już za murem jakby, no. No ale zombiak nie widzi, muszę stąd spieprzyć.
Co oni robili tam, Paweł?
Łatali się, jeden był ranny. Chyba po cichu musieli zabijać zombiaki i ktoś tam dostał. Niestety nie miałem w ręku siekiery, bo dopiero znalazłem w tej stodole, także podbiegłem, wziąłem siekierę, zanim ją przełożyłem i gościa dziabnąłem, to już mnie rozpruli.
Dobra, Błażej, wiesz gdzie ja jestem?
No.
Są takie jakieś, nie wiem, generatory jakby na kołach, domki przemysłowe, to jest...
To jestem, to jest tutaj jestem.
Tak?
Tak, zobacz.
Tu biegam teraz.
Aha, dobra, tak, okej, to tak, jestem za tobą za płotem.
Jesteś? Widzisz mnie? Dobra, dobra, to super. Tu trzymamy pozycję.
Nie wiem, czy super, bo zombiak mnie goni. Nie wiem, jak się masz...
Obserwujcie tę stodołę, to tam któregoś ustrzelicie.
No tak, tylko wiesz, nie ma tu żadnej osłony przed zombiakami.
Ja się położę i będę czekał, aż zejdą tutaj.
O,
Jaką macie odległość do tej stodoły?
Nie wiem, 100 metrów?
Okej.
Może 150.
też ci powiem.
To jakbyście mieli na przykład ze 300, to tam...
Co strzela?
Ja zginąłem, nie wiem, co się stało. Bo akurat byłem na mapie. Nie wiem, ktoś mnie zastrzelił. Nie wiem skąd.
Widzę.
Jest gdzieś blisko, także musi...
Zdjąłem jednego.
No, dobrze.
Ale jest jeszcze drugi.
Słyszałem 3 strzały z jakiejś broni z tej samej, także to mógł być jeden gość.
Zdjąłem drugiego.
No i bardzo.
Zajebiście.
Gdzie, Borys, byłeś? Ty leżałeś?
Za płotem. <clears throat> Tak jak ty wyszedłeś...
Wiem, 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 już widzę jakieś dwa ciała chyba. Zabiłeś zombiego jakiegoś?
Nie. Może oni to zabili. <clears throat> Chociaż chyba wiesz co, bo mnie gonił jakiś zombie, a potem znikł.
Jaki miałeś ten?
Co?
Patrol pack, pojok?
Nie, zwykły. Znaczy ten najmniejszy. Także tak.
Dostaję.
Fuck. Kurwa.
Pierdalam.
Przyczaj się jakoś tak, że jak będą chcieli zlutować, to żeby dostali kulę w łeb.
W chuj ludzi tam teraz. Borys, ty coś lutujesz po drodze, czy tak zapierdalasz na pałę?
Nie, zapierdalam, bo ja mam tylko 900 metrów, więc...
Ja też.
Tu jest dużo broni, więc ja wam przypilnuję pozycję.
No, ja mam już 950 metrów do czego? Do fabryki, także tam nawet jeszcze bliżej mam.
Podbiegajcie od północy, od tej. Na pewno będzie bezpiecznie od
Od stodoły będzie bezpieczniej?
stodoły, gdzie Paweł, tak. Samych zwłok nie widzę, ale nikt tam nie podejdzie raczej teraz. Znaczy, bo widzę mniej więcej to miejsce ogólnie.
Mhm, rozumiem.
Tylko oni też wiedzą, że ja tam byłem, do mnie strzelali.
Że oni też mogą obserwować to miejsce, tak?
Biegnie, biegnie ktoś. Kto to biegnie?
To nie ja, ja jestem w lesie jeszcze.
Kurwa. Przeżył.
Zaraz tam będę, 400 metrów. Gdzie jesteś, Błażej?
Dobra, zdjąłem go.
Ja już raz zabiłem tego gościa.
Strzelają.
Zegarki.
To był gościu na fabryce chyba. Chociaż nie wiem, ale wiem, że też...
Dobra, muszę odpuścić miejsce, bo... Aj, dostałem.
Jestem 300 metrów.
Zdjąłem go. Zabił mnie.
Kurwa.
Podbiegam do was. Tu jest jakiś trup na drodze?
Nie jeden pewnie.
Dobra, Paweł, to ja. Chodź za mną w krzaki.
Ja nie wiem, czy ja ci mogę zaufać.
Chodź, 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 chodź.
Aż tak dobrze to się nie znamy, tak?
Chodź, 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 chodź.
<coughs> Ej, słuchajcie.
Ja z tych krzaków zacząłem strzelać, jak była pierwsza akcja. Tak. Ach, kurwa. Leżę nieprzytomny, leżę nieprzytomny.
Dobra, panowie, nie traćcie. Gdzie?
Obok Błażeja, metr od Błażeja.
Gdzie jesteś, Błażej?
Jestem, jestem, jestem.
Nie, dobra, ja tam nie biegnę, bo ja mam na sobie 6 zombiaków.
Bandażować?
Tak. Bo jestem nieprzytomny.
A jak bardzo mocno jesteś ranny?
Nie, pół życia mam jeszcze.
Dobra. Ja się zajmę zamkami.
Poradzicie sobie, bo ja nie chcę sam robić zadymy.
Nie, nie, Borys, chodź.
Ale ja mam zombiaki na plecach, także będzie ich więcej. Dobra,
Błażej, zajmuj się zombiakami, a ja zaraz się sam zabandażuję.
Jest kurwa gęsto.
już, pomagam. Z pistoletu ich pozdejmuję trochę.
Dobra, wstaję.
Kurwa mać. Dobra, panowie, nie traćcie czujności, bo to zaraz się tu zjawi jeszcze jakiś gracz, jak zdążycie.
Bawisz, bandażuj się.
Bandażuję się już.
Ja też bandażuję.
To już Błażej, tak? Tam biegnie w
Tak, tak, tak.
Tak.
fabryce.
Gdzie ta drabinka jest pieprzona?
Po prawej twojej.
Okej, widzę.
Sprawdź, czy w wyposażeniu nie ma jerrykanów jakichś. Albo co jest w ogóle w wyposażeniu potem.
Dobra, tylko zatankuję swoje helikoptery.
O, je się tankuje pojedynczo, czy wszystkie razem?
Pojedynczy.
Pojedynczo.
Przejebane.
Dobra. Gdzie?
Piri ogrodki. My tam dobiegniemy, ty tam dolecisz.
A może gdzieś w pół do niczego, słuchajcie. A, żeby tankować, tak?
Ile masz paliwa?
Jezus, nic nie mam paliwa.
A,
Jak to?
tak się zdarza.
Ale dlaczego? Nie rozumiem. Że co, że...
Odpalać go w ogóle, czy nie odpalać?
Ale
Bug, czy co?
Spróbuję.
nie masz nawet milimetra?
Nawet milimetra, zero.
No i po czterech, po sześciu jerrykanach?
Nie, bo czasem tak się zdarza, że on po prostu możesz zatankować 100 i jest i tak nic.
To błąd. Ja nie wiem, może jakoś to się da zrobić. Ale w mi przeważnie było tak, że działało to dopiero po...
To cały czas ty, Borys, to tylko, nie?
Tak. Chyba zombiaka ci ściągnąłem. Może nie?
Tak, tak.
Jakiś taki nieogar z niego.
Kolejny biegnie do ciebie.
Tak.
Nie, to do mnie.
Co robimy? Co robimy? Co robimy?
Schodzisz już, Błażej.
Tak.
Masz dwa zombiaki na dole.
A i złamałem nogę.
Biegnę.
Pomóżcie.
Masz morfinę?
Mam, ale nie mam jak sobie zrobić.
Okej.
No co, jesteś nieprzytomny?
Nie, ale mam złamaną nogę, nie mam jak uciec. Dobra, nie jest tak źle, ale potrzebuję pomocy.
Dobra, wezmę ich na siebie.
Kurwa, znowu nogę mi złamałeś, pierdolone.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No.
Strzelam.
Dobra.
Bo Paweł, ty wiesz, gdzie on jest?
Tak, jestem przy nim.
Dobra.
Ja się oddalam.
Ja ci zaaplikuję morfinę. Paweł zajmie się zombiakami.
Nie, ja sobie sam zaaplikuję
Tak? No to aplikuj sobie.
Dobra.
A my się zajmiemy gówniarzami. Strzelaj. Dobra. Ten jest mój. Nie, nie jest mój, nie jest mój. Błażej, za tobą, za tobą. Okej.
Dobra, już jest okej, możemy spadać.
Spadamy.
Cofka, cofka, cofka! <laughs>
<laughs>
Nie.
Borys?
Dobra, ja bym pozbierał gir i się wylogował w Piriogrodkach, bo chyba że zaraz restart. Bo tu za wiele nie powalczymy już. Plecaka nadal nie mam dobrego. To mam jakieś
Wiesz, to
Tam jest Alice.
gówno.
jest Alice Pack jest na tym.
Na Borysie.
Wziąłeś tego jerrycana, świetnie. I plecak wziąłeś, tak?
Tak.
Czyli masz broń, masz wszystko. Wokal masz, masz to, wszystko masz. Nazywamy się Happy Set.
Wszystko. Wszystko, jak? Jasne, okej.
Do lasu. Do lasu. Kurwa, do lasu.
Zostawiliście coś ciekawego? Macie fala?
Ja mam fala w plecaku.
O kurwa, za Borysem stado 2, 4, 6, 8 zombiaków. <laughs>
No to melanż. Zgubię ich w stodole. Tylko bądźcie blisko, żeby mnie uratować w razie czego.
Kilku Spartan oddało życie za ten helikopter. I zostawiamy go na dachu.
Kurwa. No. Ale jak coś to wygraliśmy, w sensie...
A, nie no jasne, oczywiście, że tak, tutaj z tarczą.
Byliśmy jedynymi chętnymi na sam koniec, tak?